Oczyszczanie organizmu. Myślę, że trzeba najpierw przeanalizować, jakie mamy filtry w swoim organizmie. Pierwsze to jelito grube, gdzie około dwóch kilogramów dziennie pożywienia przerabiane jest na dwadzieścia trzydzieści dekagramów kału. Następuje tam wchłanianie glukozy, witamin, no i głównie wody. dziewięćdziesiąt pięć procent wody jest odciskanych z kału. No i jeżeli odżywiamy się w sposób nieprawidłowy, następuje zatrzymanie mas kałowych. Podczas oczyszczania okazuje się, że mamy od kilku kilogramów do kilkunastu, nawet dwudziestu kilku kilogramów mas kałowych. Tyle w ciągu naszego życia zbiera się, za przeproszeniem, gówna w naszych jelitach. I to nosimy cały czas ze sobą. W dalszej kolejności są nasze nerki, które filtrują około stu pięćdziesięciu litrów krwi i z tego powstaje półtora litra moczu. Nerki również mają wiele funkcji, gdyż wydalają, regulują napięcie w komórkach, regulują też zasadowość w naszym organizmie. W nerkach również tworzą się kamienie na skutek nieodpowiedniego żywienia i braku witaminy A. Drugi problem to utrata zdolności filtracyjnej nerek, gdyż za mało pijemy wody i nerki po prostu ulegają zasuszeniu. Gdy te trzy główne filtry uległy zapchaniu, śluz rozchodzi się po całym organizmie. Po gardle, po płucach, po wszystkich organach wewnętrznych. Tam bakterie zaczynają rozkładać ten śluz i stąd powstaje wiele bardzo niebezpiecznych sytuacji do raka włącznie. Więc zadbajmy o oczyszczanie naszego organizmu.